Halo, halo, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Diablo cztery D L C Vessel of Hatred. W dzisiejszym materiale postaram się wykonać misję Płonąca Krucjata.
Znalazłaś tablicę?
Dotarłyśmy do skarbnicy wiedzy. Grobowiec znajduje się niedaleko miejsca zwanego Samukiem.
Brawo, Neyrello! Samuk to miasto daleko na południowy zachód stąd. Eru stamtąd pochodzi. Będzie wiedział, dokąd się udać.
No właśnie musimy Eru jakkolwiek odnaleźć, został podobno zabrany w tą lokację.
Przed nami jest obozowisko. Najpierw znajdziemy Eru.
A potem puścimy je z dymem.
Bystrzacha.
<laughs> Co za dialogi. <laughs> Wyśmienite, muszę przyznać. Dobra, gdzie może być Eru jeszcze? Bandziory na każdym kroku. Nie ma zmiłuj. Pewnie jest jakoś bardziej schowany na północy, znając życie. Relikwiarz, co ja w ogóle otrzymuję? Jakieś fragmenty szafiru? No, może się przyda. No to jest obozowisko większych rozmiarów. Jeśli już, to jakoś w ukrytych lokacjach by się najpewniej znajdował. Tędy, patrzcie na to, jest jakiś dungeon. Ale na razie nie mogę wejść w interakcję, może dopiero później. Jak uratujemy Eru. Może jakoś tędy.
Tutaj, drabina, to musi być to. O nie! Nie teraz!
Coś się stało Neyrelli. Chyba została opanowana przez złe duchy. To się znowu dzieje, prawda?
Co takiego?
Kamień dusz. Bywa kapryśny. Potrafi zsyłać mi wizję, sprawić, że wpadam w szał.
Wypieranie się bólu to wypieranie się siebie. Nie tłum go. Pozwól mu popłynąć przez ciało. Walka nie działa na twoją korzyść. Spójrz na mnie. Jestem tu. Prawdziwa ja. Oddychaj ze mną, Neyrello. To minie.
Dziękuję, Mako. Zaraz mi przejdzie.
E, no dobra, w każdym razie mamy obozowisko spalonych rycerzy. E, ta bohaterka Neyrella dalej jest z nami w ekipie i będzie walczyła, tak? No to raczej nie powinien być wysoki poziom trudności, mamy trzy osoby w zespole. Więc raczej powinno być dosyć prosto. Ze wszystkimi ułatwieniami, bonusami. No ale obozowisko jedno z większych, trzeba przyznać, kurde. Namioty idące już w dziesiątki. A tędy muszę się przedostać? Co się stało? Poszukaj Eru. Podobno zostało już to załatwione. Jest główna historia. Nie zrobiłaś tego celowo, prawda?
Nie. Niebezpiecznie być teraz blisko mnie. Idźcie przodem. Sama się tym zajmę.
Odmowa pomocy nie świadczy o odwadze, tylko o strachu.
Powinnam się bać. Możesz zginąć, Mako.
Oczywiście, że mogę. Wszyscy możemy. Kamień zagraża całemu światu, ale to ty obiecujesz go ocalić. A to brzemię jest zbyt ciężkie do udźwignięcia dla jednej osoby, kimkolwiek ona jest. Chodź, Neyrello. Pozwól nam dźwigać je z tobą.
Akrat cheers czaczam. Milidum bisicit. Mamo? Nie, nie. Ona nie żyje. To się nie dzieje naprawdę.
Powiedz mi, co jest prawdziwe.
Ziemia twarda pod stopami.
Tak. Co jeszcze?
Mój topór. Znajomy ciężar w dłoni.
Sprawdzone w boju ostrze to wyborny towarzysz. Co jeszcze jest prawdziwe?
Moja matka wybrała Lilith. Wolała Lilith ode mnie.
Jej błąd nie świadczy o twojej wartości, Neyrello. Poza tym to już przeszłość, a my jesteśmy tu i teraz. Naprawdę. Wybieramy ciebie. Gdy poczujesz, że tracisz kontrolę, trzymaj się nas. Dobrze?
Właśnie teraz masz przyjaciół. To jest siła przyjaźni plus tysiąc do obrażeń. A przynajmniej tak to wygląda w anime. W Diablo chyba tak nie działa. Nie no, ogólnie chyba idziemy w dobrym kierunku. Lokacja całkiem sporych rozmiarów. Ale mieliśmy główną historię przed chwilą zaznaczoną, jak tam wchodziliśmy do całych bunkrów. No bo tam zabudów, jak to nazwać raczej. Bo jest historia znowu główna tędy. Już aż tak super szczegółowo lokacji nie będę zwiedzał. Wątpię, żebym coś odnalazł godnego uwagi. Jak dalej? Znowu mamy rozmowę o, o jest Eru. Ty żyjesz.
Dzięki tobie. Hej, teraz jesteśmy kwita. Przybywasz w odpowiedniej chwili. Ich przywódca, czy to on cię dźgnął? Osobiście wybiera rycerzy, którzy ruszą na poszukiwania. Masz teraz szansę, by odejść, zanim on wyruszy.
Nie mogę zostawić go przy życiu. Stanowi zbyt duże zagrożenie dla Neyrelli. Niech wszyscy tu zostaną. Ja się tym zajmę.
Żądza zemsty wypala serce. Skłamałbym jednak, gdybym powiedział, że nie cieszę się na myśl o zarżnięciu tego psa.
No fajna sprawa, że nawet ten Raheir czasami coś potrafi powiedzieć. Chociaż jest to raczej rzadkością, bo to jest bohater całkowicie poboczny, którego w historii raczej być nie powinno. Tylko go wybrałem do ekipy.
Więc rozumiem, że inni bohaterowie też by mówili podobne kwestie. Zgładź kapitan rycerzy Eckhart. O, jeszcze jakieś itemy super legendarne, zobaczmy. Czy jest to rzeczywiście jakiś lepszy item od obecnych? Tak trochę średnio. Już mi się kończą przedmioty. Miejsce na przedmioty w ekwipunku. Trzeba będzie to naprawić w mieście. Czyli reszta raczej została w poprzedniej jeszcze lokacji. Erumaka, czy tam jak się jeszcze nazywała, i jeszcze Neyrella. Musimy sobie samemu radzić. Przy okazji mamy walkę z bossem jakoś w okolicy. To jest ten dowódca. O, jest zwęglony klucz i otwieramy. Urivar. Przychodzę skończyć to, co zacząłeś.
Miałem zamiar zabrać cię do Kijowosadu. Ha. Zagwarantować ci przywilej sprawiedliwego procesu. Ale twoje zwęglone truchło, nabite na pal, równie dobrze wzmocni naszą przyszłość w kościele i zakopie Pradię głęboko w przeszłości, gdzie jej miejsce. Rozprawcie się z nią, rycerze!
No to ciekawe. A nie, czy już z Urivarem nie zawalczy raczej?
Potępieńco!
Bo żeby się jakoś później pojawił. To jest jeden z ważniejszych przeciwników. Na samym początku gry wydawało mi się, że to będzie ostateczny boss całego dodatku. Przed chwilą był widziany. No zobaczymy. Znaczy nie, rzeczywiście nie ma to chyba sensu, że byłby to ostatni wróg. Przecież mamy jeszcze Mephisto do załatwienia. Dobra, gdzie jest ten Urivar? W sumie tak uciekasz bez przerwy, tak nie wypada. Tak nie walczą wojownicy honorowi. Trzymaj kombo straszliwe.
Widziałem własne zwłoki, a z moich ust wypełzła nienawiść. Ojciec spalił na stosie własne dzieci, a z ich popiołów matka ukształtowała nową epokę. Jesteśmy tu tylko ty i ja, podróżniczko. Nie ma po co udawać. Odkryjmy karty. Ten głupiec Inarius sprowadził katedrę do piekła przez wierszyk nabazgrany przez wstrętnego mieszańca. A ty pomagasz tej dziewczynie zniszczyć nas w imię prawości. I to mnie nazywasz szaleńcem. Oferuję ludziom porządek. Oferuję im zbawienie. Światło, które pokona mrok. A co ty możesz im dać?
Zabij.
Ja daję im wybór. Byłeś żądnym władzy tyranem, Urivarze. Ale przynajmniej na koniec uczciwie to przyznałeś. Pradia się ucieszy, że katedra wróciła pod jej pieczę. I może w końcu przestaną mnie ścigać.
Ach, ja nie zadałbym mu tak litościwej śmierci.
To bardziej byś torturował Rachejża. Jeszcze mamy jakieś dodatkowe runy, pierścienie. Łuk jakiś epicki, co ja w ogóle zdobyłem? Teraz nie mogę go znaleźć. Zyskujesz ciernie. pięćset prawie podczas podtrzymywania i przez trzy sekundy po jego zakończeniu. Pierścienie. Nie zdobyłem żadnego łuku? A może to ten?
Um, pięćset dwadzieścia trzy obrażeń na sekundę. A ten? No dokładnie takie same statystyki. Tylko to ma coś chyba jeszcze lepszego. Przy maksymalnym poziomie kumulacji mocy pasywnej impet umiejętności napaści zadają obrażenia zwiększone o sześćdziesiąt sześć procent. E, szczęśliwy traf do stu procent szans przy trafieniu lub zabiciu zamrożonego wroga na utworzenie lodowych odłamków. Nie, to w ogóle nie mam takich rzeczy. Dobra, zamienię sobie. W sumie takie same staty praktycznie. Dobra, czyli muszę się jeszcze wycofać do pozostałych. Dobra, jakoś wyszło z bossem. Dosyć szybciej niż przewidywałem, muszę przyznać. Wydawało mi się, że to będzie jeszcze bardziej epicki przeciwnik. Że może jeszcze odpali jakąś drugą fazę. Co się w ogóle dzieje? Jakieś krzyki.
Zrobiłaś. Ona tylko chciała ci pomóc.
O, o.
Nie, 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 nie!
No i tyle. Co się stało?
Dziewczyna zabiła jedną z nielicznych osób, które były po jej stronie.
Nie wiń dziecka. Wiń kamień.
Mako! Postąpiłaś tak głupio. Dlaczego nie uciekłaś?
Ach. Eru, przecież wiesz, to na Hantu. Pomoc była niezbędna, więc jej udzieliłam. Tacy już jesteśmy.
Mako! Akarat doprowadził mnie do ciebie. Zostałem, gdy powiedziałaś mi o Lilith. Zostałem, gdy powiedziałaś o Mefiście. Ale to... Nie mogę już z tobą zostać. Akarat prosi mnie o zbyt wiele. Cena twojej przyjaźni jest zbyt wysoka. Idź. Zabierz dziecko ze sobą i odejdź.
No to rzeczywiście przykra sprawa. Musimy ruszać.
Mówiłam, by trzymała się z daleka. Mówiłam, ale ona nie chciała słuchać. Myślała, że znów do mnie dotrze. Ale nie potrafiła. Nie tym razem. Za... Zakończ to. Proszę, zabij mnie i weź kamień. Zanieś go do grobowca. Wiem, że dasz radę.
Neyrello, nie wiemy tego. Zabicie cię może uwolnić Mefista. Musimy doprowadzić to do końca. I uda nam się. Razem.
Mówisz jak Maka.
Maka w ciebie wierzyła. I ja też wierzę. A przetrwałam o wiele gorsze rzeczy niż ten kamień.
W takim razie ruszajmy do tego grobowca. I zakończmy to na dobre. Eru, tak mi przykro. Nie chciała mnie zostawić samej.
Oczywiście, że nie. Nie mogłaby. Ale ja nigdy nie byłem tak silny jak ona.
Proszę.
Odejdź, Neyrello. Po prostu odejdź.
Dobra. No przykra sprawa, śmierć bohaterki. To, co się stało, to nie twoja wina.
Przyjaciele nie powinni się okłamywać. Maka mówiła, że Samuk leży daleko na południowym zachodzie. Wrócę do Kurast, żeby wytyczyć drogę na mapie.
Okej, co jeszcze mamy? Strzaskana twarz Urivara. Zaraz, zaraz, bo to może być jakiś super wartościowy materiał. E, muszę to... Oto? Miecz Urivara. sześćdziesiąty poziom. Dobra, wywalmy coś przeciętnego. Coś, co jest niewiele warte i weźmy twarz... Dlaczego nie mogę zabrać, co jest? A dobra, jeszcze raz. A i pora na teleportację tędy się okazuje. Jasna sprawa, dobra, podróżuj. Jeszcze pora się jakkolwiek posprzedawać. Mamy chyba kilka nowości. Kilka nowych itemów. Zobaczmy, jak to się prezentuje. Może coś do zmiany. sto trzydzieści. Więcej obrażeń, ale nie posiadam możliwości, żeby to wyposażyć. Niestety. Hmm. Wymaga sześćdziesiątego poziomu. Okej.
Bo to jest jakaś super ważna kwestia. A który ja mam poziom w ogóle? Um, nawet nie wiem. Zdobyto element ozdobny. A, po raz kolejny, dobra. Czy to kwestia bardziej ozdobna i tyle? No dobra, jasne. A jeszcze posprzedajmy jakieś itemy. Sprzedawca pancerza. Sprzedaj. To po kolei wszystko wywalamy.
Wypoleruję to z trymiga.
Już tak mam gorsze staty na tych itemach. Wszystko jest już sprawdzone. Mamy jeszcze jakiś e, przewodnik po hartowaniu? Jak to zrobić?
Uważaj tam na siebie.
O, naucz się. A dobra, tak to się wykonuje. Zapomniałem. Jeszcze coś do sprzedaży, zobaczmy po kolei.
Hmm, całkiem, całkiem.
Oznacz jako śmieć. Nie, nie wszystkie itemy mogę jednak sprzedawać. Nie wiem dlaczego. Jakie są super epickie, czy o co chodzi. Nie do końca rozumiem. Jeszcze z ulepszeń, a więcej zręczności powiedzmy i chyba tyle. Dobra, więc w sumie w tym miejscu zakończę odcinek i nie wiem, czy będę jakoś zawieszał serię, zobaczymy. No raczej w sumie Diablo będzie na ostatnim miejscu, a będą wychodziły jakieś inne serie. Więc od tej pory będę się skupiał na Dragon Age The Veilguard. Właśnie premiera wychodzi już jutro, czy tam nawet dzisiaj, jak to oglądacie. Więc będę się na tamtym skupiał. Diablo pójdzie na drugi, nie wiem, na później. Dopiero wtedy się na tym skupię. No w sumie jesteśmy blisko zakończenia głównej historii, mówiąc szczerze. Z tego, co widziałem, jest ta misja, to jest przejście na południe i tam jeszcze jakoś, nie wiem, półtorej godziny, czy tam dwie godziny gameplay i w sumie tyle. Więc w sumie jesteśmy blisko zakończenia całej historii, ale prócz tego jeszcze jest dużo misji pobocznych, które mi ominęły. A misje, misje poboczne też są w sumie w miarę interesujące. Znaczy w sumie myślę, że w podstawce były bardziej interesujące. W tym dodatku jest więcej na przykład jakichś walk mniej interesujących. Nie wiem. Więc zobaczymy. Więc tak, na przestrzeni kolejnych dni będę się skupiał na Dragon Age'u nowym. Będą codzienne odcinki, a potem nie wiem, jeżeli starczy mi czasu do Diablo, jeżeli nie, to Stalker będzie jeszcze trochę później, czy tam nawet będzie premiera PlayStation pięć Pro, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Więc tak, jeżeli interesuje was kontynuacja, to polecam zostawić lajka, suba, dzwonka. No i w sumie tyle. Ja się z wami żegnam. Do jutra.